Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. Dzisiaj o whisky absolutnie niezwykłej, whisky, co więcej, której już nie ma w sprzedaży, przynajmniej w tej edycji, którą będziemy dzisiaj testować. Ardbeg Traigh Bhan, tak się ponoć czyta ten zapis. Oznacza on de facto plażę na Islay, niedaleko słynnej latarni morskiej. Jest to plaża bardzo nietypowa, znana również jako śpiewające piaski, gdyż jest to miejsce, gdzie wiatr gra pomiędzy skałami swoje melodie i wydaje się, że ta plaża śpiewa. Na cześć tejże jest to wydanie. No i Ardbeg, no to jest destylarnia, o której no chyba słyszał każdy. Najbardziej torfowa whisky spośród wszystkich seryjnie wypuszczanych whisky szkockich. Seryjnie, no bo nie mówimy o Octomorze, który jest edycjami limitowanymi. A oczywiście mówimy o Ardbegu dziesiątce, tak? No bo to on jest tym takim torfowym monsterem. Natomiast no, Ardbeg jest destylarnią, która ma niesamowicie dużo na świecie zwolenników. Własny fanklub gigantyczny, komitet, dla którego też Ardbeg co roku wydaje butelki. Dużo Ardbeg wydaje serii takich niezwykłych, serii krótkich, piękne etykiety, wspaniałe opakowania. Generalnie kawał dobrej roboty, zarówno marketingowej, no jak i tej głównej, czyli gorzelniczej, destylarnianej. Co prawda, oczywiście jak zwykle słyszy się teraz, że nowe Ardbegi to już nie to, co stare Ardbegi i tak dalej. Nie chce mi się nawet komentować tego. Okej, dobrze, kiedyś komuś coś smakowało bardziej, nie ma sprawy. Dzisiaj mamy takie, jakie mamy i dzisiaj pijemy te, które mamy i o nich rozmawiamy. Sam Ardbeg, destylarnia niezwykle urocza, nie za duża, piękne białe budyneczki, duży napis Ardbeg, wciąż dach pagodowy do słodowania, Niesamowite kadzie fermentacyjne, jedna mniejsza niż pozostałe, bo trzeba było tam zaoszczędzić miejsca. No i miejsce super. Miejsce super. Destylarnia powstała w 1815 roku. Dzisiaj znajduje się w grupie Louis Vuitton. Stąd może też te piękne etykiety, piękne opakowania, bo jakby pogrzebać w tym, czym zajmuje się Louis Vuitton, to przede wszystkim jest to jednak styl. Styl i moda, a nie alkohol. Pomimo tego, że w ich portfelu jest zarówno Glenmorangie, jak i Ardbeg, a to jest tak naprawdę Louis Vuitton Moet Hennessy, w związku z tym tych alkoholi jest tam zdecydowanie więcej. Grupa francuska. Cóż o Ardbegu można rzec? O Ardbegu można opowiadać w ogóle godzinami i w zasadzie mam nadzieję, że jak następnym razem będę w Ardbegu, to po prostu nagram na miejscu materiał, który po zmontowaniu wyląduje tutaj na kanale, bo wydaje mi się, że żadne słowa nie oddadzą tego, jaki Ardbeg jest tak naprawdę tam na miejscu i na co dzień. Natomiast wracając do butelki, bo strasznie dzisiaj jakoś gadam dookoła i bajdurze, to znaczy zanim do butelki, to jeszcze jedno zdanie o samej destylarni. Ardbeg, pomimo tego, jak dzisiaj święci triumfy, to oczywiście on też miał okresy, kiedy był zamykany, kiedy nie działał i tego było całkiem sporo. Jak były kryzysy whisky, to Ardbeg nie działał. Nie działał. W 1981 roku jest zamknięty. Przepraszam, mam ściągę oczywiście, w związku z tym trochę będę sobie zerkał, bo trochę dat wypisałem. Jednak miał nadal licencję na tworzenie whisky. Pod koniec lat 80. wraz z firmą Hiram Walker & Sons staje się własnością koncernu Allied Lyons, czyli de facto tej samej grupy, która jest właścicielem Laphroaiga. I dobrze i niedobrze, bo z jednej strony dzięki temu Ardbeg przetrwał i dalej produkował. Z drugiej strony de facto stał się zapleczem dla Laphroaiga i to w Ardbegu po prostu to korzystano z Ardbega jako z magazynu części zamiennych, po prostu zabierano rzeczy z Ardbega, żeby zamontować w Laphroaigu. To magazyny były używane do leżakowania Laphroaiga i po to, żeby po prostu jakieś eksperymenty robić na beczkach <clears throat> i tak dalej, i tak dalej. Co więcej, w tym czasie w ogóle w Ardbegu nie było w zasadzie stałej załogi, bo to ludzie z Laphroaiga przyjeżdżali do Ardbega tutaj sobie działali, robili, jeżeli była taka potrzeba w ogóle. I tyle. To się zmienia w 96 roku, kiedy zostaje wystawiony na sprzedaż po raz kolejny Ardbeg i właśnie kupuje go Louis Vuitton. W 2000 roku wypuszcza słynną dziesiątkę, wcześniej Ardbeg Provence, ten taki mega, mega słynny. No i zaczyna się rozruch powtórny Ardbega. Ardbeg, który dzisiaj w 2020 roku wypuszcza sporo rzeczy i to rzeczy, które przynajmniej u nas na polskim rynku rozchodzą się w przeciągu dosłownie paru minut. Ja mam w ręku tego Ardbega Traigh Bhana, przepraszam, czyli z gaelickiego właśnie piaszczysta, nazwa piaszczystej plaży śpiewających piasków. To jest 19-letnia whisky. Tu jest sporo użytych beczek First Fill, Bourbon oraz Sherry Oloroso. Moc 46,2, oczywiście jak wszystkie Ardbegi, niefiltrowana na zimno i niekarmelizowana. No, kastrowana za to, tak, czyli moc jest obniżona do tych 46,2, natomiast no 46,2, no to nie jest źle. To nie jest źle. I to mówiłem Wam, że próbujemy takiej, której nie ma, dlatego że Traigh Bhan jest co roku wypuszczany, ale wypuszczany jest batch, czyli konkretna seria, one między sobą się troszeczkę różnią, a to jest batch pierwszy, tak? Teraz w sprzedaży jest batch drugi. Co prawda mam tak mało, że pewnie mi się nie uda zrobić zestawienia batcha jedynki i batcha dwójki, ale może kiedyś jeszcze dostanę sampla tej jedynki i uda mi się dzięki temu ten eksperyment przeprowadzić. No dobra. Menadżer destylarni Mickey Heads, to jego jest podpis. No cóż, chyba próbujemy. No dobra. O, cudownie. Oczywiście ardbegowy dym w pierwszej kolejności, nie ma w ogóle o czym rozmawiać, ale tuż pod tym dymem, jak nigdy, bo zawsze w Ardbegu dym, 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 cytrusy. A tutaj inaczej. Tutaj ten dym jest, jakby to powiedzieć, bo on jest tak samo intensywny, ale bardziej lata sobie troszeczkę wyżej i da się wyczuć to, co jest pod spodem, a pod spodem są znowu cytrusy, ale są dużo słodsze niż normalnie. Tutaj czuć słodycz owocową jak gdyby od razu i to słodycz egzotyczną.
Bo jest nie tylko skórka, ale sama pomarańcza, cytryna oczywiście też, ale moim zdaniem jest odrobina ananasa na przykład. <laughs> Na pewno grzanka, może nawet z miodem. Trochę wosków, w ogóle trochę też pasty do podłogi, ale w taki przyjemny sposób. Ale ta grzanka tutaj bardzo ładnie pracuje i się pojawia często. Tak jakbym miał grzankę posmarowaną miodem, masłem, gdzieś obok właśnie rozkrojoną pomarańczę, która mi tutaj intensywnie pachnie i na tym miodzie może jakiś plaster ananasa. Ja nie wiem, muszę kiedyś zrobić sobie taką kanapkę, zobaczyć, czy to w ogóle jest jadalne. Ale pachnie dobrze. Trochę słoności, trochę mentolu takiego, no też charakterystycznego jak dla mnie, dla Ardbega. Trochę wilgotnej ziemi, trochę siana. Ach. Ale bukiet generalnie bardzo piękny. Dobra. No powiem tak, no w ustach tego dymu jednak jest sporo. Ale też mocno uprażona kawa, też cukier trzcinowy, owoce, ciemne owoce. Może gdzieś w tle odrobina gorzkiej czekolady. To wszystko oczywiście zatopione w dymie, ale wszystko bardzo przyjemne, chociaż troszeczkę chciałbym, żeby ten słodki finisz, znaczy żeby ta słodycz pozostała też w finiszu, bo finisz już jest dymny, ten dym jest bardzo przyjemny. Zero beczki. Trochę takiego Jeżeli już w ogóle drewno, to takie drewno kominkowe i to palone, taki ten słodki dymek. To takie rzeczy tutaj występują, natomiast takiej beki, gorzkości, jakiejś goryczy w ogóle tego nie ma, ale ta owocowa słodycz, która mnie tak rozbestwiła w nosie, która się na chwilę pojawia w ustach, gdyby ona potrwała dłużej, byłoby genialnie, ale i tak naprawdę jest bardzo sympatycznie. Tutaj mi się duży napis pojawił. O proszę, noty tastingowe od nich, ja tego nie czytałem wcześniej. Jest ananas, delikatne toffee, sorbet z limonki. To według nich, to w nosie, w ustach czekolada chili. No powiedzmy, tego chili tam jest nie za dużo. Krem czekoladowy, wood smoke, no to zdecydowanie taki długi finish, no tak, ale ten finish jest właśnie tylko dymny. Czyli większość rzeczy tutaj widzę, że się zgadzamy z osobami, które robiły to w Szkocji i które oceniały to whisky, ale jeżeli chodzi o ten finish, to minimalnie mnie rozczarował. Albo inaczej, może to nie ten finish mnie rozczarował, tylko tak dużo mi naobiecywała ta whisky w nosie, że spodziewałem się, liczyłem na to, że tam będę miał takie grillowane, uwędzone gdzieś te owoce właśnie tropikalne, cytrusy. Troszeczkę tego jest za mało w finiszu, natomiast nos jest absolutnie genialny, przód ust jest absolutnie genialny, ten smak, ten dym, dalej słodki taki właśnie dym też mi bardzo odpowiada. Po prostu troszeczkę za dużo sobie obiecałem po nosie. No nie, no jednak jest świetny. <laughs> Dobra. Chciałem się czepnąć tak, żeby być takim bardziej trendy vlogerem, żeby się do czegoś przyczepić, ale niestety nie potrafię. Smakuje. Dobra, no to trudno. Słuchajcie, to przykro mi, to jest dobra whisky. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam Was. Hej, Artur Brzychcy.